Shrek i Fiona są razem bardzo szczęśliwi. Słyszeliśmy, że spodziewają się dziecka. Lalilu odwiedziło ich przytulne bagienko w dalekiej krainie, żeby wszystkiego się dowiedzieć. Użyjmy złotej wstążki, żeby zrobić ubranie dla Fiony. Odrysuj lalkę. I wytnij kawałki. Kilka szwów po bokach i musimy tylko przewrócić materiał na drugą stronę. Ale Fiona potrzebuje dłuższych rękawów. Przyozdób dekolt i talię złotym sznurkiem. Namaluj złoty wzór na gorsecie. Uczeszmy jej włosy. Przeczesz je i zrób warkocz. Zawiąż złotą wstążkę na początku i końcu warkocza. Pomaluj buty tak, żeby pasowały do sukni. Przyozdób buty złotym brokatem. Nawet Kopciuszek będzie zazdrosny. Słońce zaczyna zachodzić. Muszę się schować. O nie, nadchodzi zachód słońca. Promienie słońca świeciły na Fionę i schowała się w drewnianej chatce. Bo Fiona była pod wpływem okropnej klątwy. Fiona za dnia była piękną księżniczką, ale po zachodzie słońca zamieniała się w ogra.
Oh.
I to po zachodzie słońca Fiona dowiedziała się, że jest w ciąży.
Wow.
Jej skóra zrobiła się zielona. Musimy więc pomalować jej szyję i twarz na zielono. Pomaluj jej też ręce. Nie zapomnij o nogach. Wytnij uszy z papieru piankowego. Uformuj je w ten sposób i pomaluj je tak, żeby pasowały do skóry. Te uszy potrafią usłyszeć każdy dźwięk, nawet spadające płatki. Musimy zmienić jej też ubranie. Gorset może być za ciasny. Potrzebujemy czegoś luźniejszego. Raz, dwa, trzy. Trzy małe ogry. To prawdziwa niespodzianka dla Shreka i Fiony. Dodaj teksturę glinką rzeźbiarską. Kilka ostatnich poprawek narzędziem modelującym i pierwszy jest gotowy. A teraz mamy wszystkie trzy małe ogry. Pomaluj mu twarz, uszy i całe ciało farbą akrylową. Zrób to samo z drugim ogrem. Trzeci będzie taki sam jak pozostali. Cały zielony. Pomaluj im białka oczu. Buu, wyglądam jak duch? Dziewczynka ma niebieskie, a chłopcy brązowe oczy. Namaluj im małe piegi. I dodaj róż na policzkach.
Te trojaczki świetnie się bawią. Każdy ma inne włosy. Dziewczynka ma już swoje pierwsze włoski. Wytnij dla niej kokardę z papieru piankowego. Pomaluj ją w białe groszki. Jeden z braci ma rozwichrzoną fryzurę, a drugi nie ma jeszcze włosów. Zróbmy bagno ze slajmu. Wygląda jak muł. Wylej slime przed domkiem. Nad bagnem unosi się mgła. Małe ogry uwielbiają pluskać się w zielonej, bagnistej wodzie, a najbardziej kochają bańki. Kochanie, możesz popilnować dzieci? Muszę iść do sklepu, nie mogę zostawić ich samych. Jasne, świetnie radzę sobie z dziećmi. Obiecuję, że nie spuszczę z nich oka. Okej, dzieciaki, zachowujcie się. Niby co jest takiego trudnego w opiekowaniu się trójką dzieci? Najpierw popluskają się w bagnie. Wszyscy są zadowoleni. Teraz mogą pobawić się na huśtawce. Cała trójka świetnie się bawi. Okej. Raz, dwa. A gdzie jest trzecie? Gdzie jesteś, ogrzynko? Nie bawimy się w chowanego. O nie, zgubiłem dziecko. Wróciłam. I jak było? Wszystko w porządku? No wiesz, ym, tak jakby nie mogę znaleźć nigdzie naszej córki. Widzisz? Dlatego kazałam ci nie spuszczać całej trójki z oka. O, tu jest! A, Fiona, co ja bym bez ciebie zrobił? Zróbmy teraz pieluszki dla dzieci. Złóż arkusz tektury na pół i wytnij kawałek. A teraz odrysuj go na kawałku materiału. Trzy pieluszki. Wystarczy dla każdego. Dodaj rzep. Przyozdób małymi pajączkami. Przechowamy pieluchy w wygodnym, plastikowym pudełku. Shrek ma dziś ważne zadanie. Po raz pierwszy zmienia pieluszki. Nie martw się. Najpierw muszę przynieść tu pieluchy. Gotowe. Teraz muszę je jakoś zaczepić. A, fiu, udało się. I kto jest najlepszym tatą? Ja! Wytnij trzy ubrania z białego materiału. Załóż je. Każde dziecko będzie mieć inne ubranko. Chłopcy będą mieć ubranka z juty, a dziewczynka będzie mieć suknię do ziemi od lalki LOL. Namaluj wzorki farbą akrylową. Dodaj koralik w kształcie grzyba. Zrób kołyskę z gałęzi. Zrób dwie takie części. Dodaj pionowe wsparcie i przymocuj drugą część.
Dodaj cztery nogi. Kołyska będzie się kołysać na zagiętych gałęziach. Zrób barierki z cienkich gałęzi. Skrzyżuj dwie małe części. Potrzebujemy zawieszek w kształcie biedronek i frędzli. Wszystkie części zmieniły się w fajną zabawkę. Przymocuj sztuczny mech do poziomych barierek. Ta kołyska jest bardzo przyjazna dla środowiska. Zainstaluj materac z zielonej wełny. Dodaj poduszkę z trawy. Jest miękka, ciepła i naturalna. Zawieś portrety na ścianach. Shrek pokazuje dzieciom nową kołyskę. Szkoda, że nie robią takich w moim rozmiarze. Okej, połóżcie się wygodnie. Wełna jest miękka, mech jest mokry, a poduszka z trawy jest świeżo przycięta. Spójrzcie na ten room service. Ach, śpi, kochanie. Chyba dzieci zasnęły. Lepiej już pójdę. Małe ogry nareszcie dały rodzicom trochę ciszy i spokoju, ale nie na długo. Ła! Dlaczego robicie tyle hałasu? Prawie obudziliście całe królestwo. Zaraz was nakarmię. Zróbmy buteleczkę dla każdego z nich. Nanieś gorący klej na szklaną powierzchnię i zaklej dół. Czas wymieszać glinkę. Oklej każdą słomkę glinką i uformuj je w ten sposób. Ups, chyba musimy przyciąć łodyżki. Plony w tym roku dopisały. Zapisz przepis na jedzenie dla ogrów bobasów. Jedna gałka oczna, kawałek wodorosta i trochę sowiego mleka. Zaklej szyjkę butelki gorącym klejem, odwróć ją i uformuj smoczek. Pomaluj dynię. Zróbmy teraz krzesełka z trzech gałązek i materiału. Przytnij gałązki. Weź cztery duże i sporo mniejszych. Połącz kawałki, aby powstały nogi krzesła. Uformuj górę, aby wyglądała jak krzesło. Zrobiliśmy trzy krzesła. Wystarczy tu miejsca dla wszystkich. Dodaj hamaki. Przymocuj blat stołu ze sklejki w ten sposób. Pomaluj go odpowiednim odcieniem farby akrylowej. Siadajcie, czas na obiad. Podczas gdy Fiona trzymała dziecko, ludzik z piernika sobie usiadł. Ła! Jestem gotowy na obiad! Pierniczku, nie rozpraszaj Fiony, musi się zająć trójką dzieci. Każdy chce jeść za trzech, ale one bardziej tego potrzebują. Wszystkie dzieci są nakarmione i szczęśliwe. Fiona i Shrek są trochę zmęczeni, ale zjedzą romantyczną kolację przy bagnie. Weźmiecie mnie ze sobą? Dom jest tam, gdzie jest jedzenie.
Zamieńmy tego popsutego konia w osiołka. Zrób pysk osła z glinki rzeźbiarskiej. Zrób otwartą szczękę i zadarty nos. Przyklej krótką grzywę. Dodaj czarne uszy. Zrób mu białe zęby. Pomaluj białka oczu. Nie zapomnij o ogonie. Pomaluj skórę suchym pędzlem. Shrek, wychodź! To twój kumpel, osioł! Wszędzie pełno błota. Nie mogę przez nie przejść. Ale te bąble są fajne. Nikogo nie ma w domu. Dobra, zostanę tutaj. O wow, mam gości! Co za niespodzianka! Prawie utonąłem w waszym bagnie. Nie trzeba było tu łazić, jak nikogo nie było w domu. Musiałem znów ocalić twoją kryjówkę. Z taką rodziną nigdy nie będziesz się nudzić. Daj nam lajka, subskrybuj Lalilu i kliknij dzwonek, żeby nie przegapić nowych filmików.